Dobry, witamy w Jabłonowie. Troszkę nam się pogoda psuje. A dziś debiut. No w sumie nie taki debiut, bo tak naprawdę o ile Opla Grandland X jeszcze nie filmowaliśmy, nie prezentowaliśmy, nie wystawiliśmy, no jakoś tak wyszło, że nie. O tyle jest to tak naprawdę bliźniacze auto. To samo tak naprawdę dokładnie co Peugeot 3008, tylko trochę inaczej opakowane, o czym się za chwilę przekonacie. Te same wymiary, te same silniki, te same skrzynie biegów, ta sama elektronika, te same rozwiązania. Zobaczcie, jaki ładny kolor. Przepiękny. Nie ma dziś wyrazistych kolorów. Wszystkie samochody są szaro-bure, odcienie szarości. Mało jest kolorów wyrazistych, odważnych. Jeżeli mamy możliwość kupić samochód w jakimś fajnym kolorze, to to robimy właśnie, żeby te nasze ulice wyglądały trochę ciekawiej, a nie były tylko i wyłącznie szare. Jedno z najnowszych aut, jakie w tej chwili mamy na placu, bo jest to rok 2021. Jest to pełny 2021 rok. Nie styczeń, nie koniec grudnia. To jest bodajże maj albo czerwiec. Szyby ma z 2021 roku. Wszystkie szyby łącznie z przednią oryginalne. Full LEDowe światła, bardzo fajne, troszkę inne niż 3008, ale tak jak mówiłem na samym wstępie, ten samochód jest opakowany troszkę inaczej, mimo że jest to auto praktycznie to samo. Opony Michelin Cross Climate w bardzo dobrym stanie. Mamy już przecież wrzesień, miesiąc, półtora, trzeba będzie opony zmieniać. W tym przypadku nie. W tym przypadku nie. Nie słyszycie pewnie silnika, dlatego że jest to jednostka benzynowa. No i jest to jednostka ta fajniejsza, szybsza, bardziej pożądana na rynku. 1,6 181 koni, 230 Nm, dostępnych już od 1750 obrotów na minutę. Co nam to daje? No wyobraźcie sobie, że dzisiaj zrobiłem tym samochodem taką, może niezbyt długą trasę, ale jednak. No ja sobie musiałem sprawdzić w danych technicznych, bo wydawało mi się, że ten samochód jest szybszy niż by był w dwulitrowym dieslu. No i faktycznie jest. 8 sekund do setki, 222 km na godzinę prędkości maksymalnej. No i producent nam deklaruje spalanie po mieście 6,7. Trasa, autostrada poniżej 6. Czy jest to możliwe? Nie sprawdzałem tego. Pewnie tak. Fajnie zestopniowana, 8-stopniowa skrzynia biegów. Taka jak w samochodach grupy PSA.
No co, no mamy na przykład przy 170 na godzinę 3000 obrotów na ósmym biegu. 2,5 przy 140, 2000 obrotów przy 120. Czyli jadąc prędkościami dozwolonymi ten samochód naprawdę nie powinien palić dużo. Skrzynia bardzo szybko tutaj z tym silnikiem reaguje na każde odjęcie gazu. Momentalnie zmienia bieg na wyższy i na kolejne. W momencie, kiedy potrzebowałem szybko kogoś wyprzedzić, troszeczkę mocniej wcisnąłem gaz, zaznaczam troszeczkę, nie w podłogę, nawet nie do połowy, troszeczkę mocniej, skrzynia zredukowała biegi od razu o 3 w dół, z siódemki na czwórkę. No i wyprzedzanie było naprawdę komfortowe, bezproblemowe i całkowicie bezstresowe. Tutaj no jest wrażenie, jakby ten samochód miał troszkę więcej koni niż ma w rzeczywistości, ale to właśnie dzięki szybkiej skrzyni. Bardzo bogata wersja, co wam zaraz, moi drodzy, pokażę. Co wam zaraz pokażę. Znamy te guziki z 3008 i 5008, są dokładnie takie same. Klapa otwierana elektrycznie lub machnięciem buta. W aucie mamy jeszcze hak, który jest chwilowo wyjęty, ale później go włożymy. Nie wiem dlaczego, ale 3008 ma w katalogach 520 litrów w bagażniku na 1500. Tu jest podane 514 na 1000, chyba 640. Przy czym auta są takie same. Widocznie Opel inaczej trochę bagażnik mierzył. System bezkluczykowy. Tu mamy system BLIS. Czarne szyby, super komfortowa rzecz. Co mamy dalej? A no mamy to, co lubicie, panoramiczny, szklany dach, można go zasłonić. Co mamy jeszcze? Mamy pełną skórę. Ten samochód nawet jeszcze nie jest posprzątany. Nawet go żeśmy jeszcze nie odkurzyli. Jeszcze żeśmy z nim nie zrobili nic. Tak zjechał z lory. Jest po prostu piękny. Jest jak nowy. Jest mega zadbany jak na swoje 3 lata. Podgrzewana tylna kanapa, moi drodzy. Fajna rzecz. Naprawdę fajna rzecz w takim przecież nie największym SUV-ie. Myślę, że nie jeden Mercedes, nie jedna BMK, nie jeden samochód marki premium tego nie ma, bo nie musi. Automatyczna skrzynia biegów, zobaczcie, tu jest drążek inny niż w Peugeotach, ale skrzynia jest ta sama. Fotele. Zobaczcie, skórkę mamy perforowaną. Tak, fotele są wentylowane teraz w lato, jak jest ciepło, lub podgrzewane w zimę. Super, super sprawa, naprawdę. Mamy kamerę cofania, mamy trzymanie w pasie ruchu. O, to sobie to możemy wyłączyć. Opony, tu trakcja, tu parktronik. No z fajnych rzeczy to mamy jeszcze, moi drodzy, podgrzewaną kierownicę. Też nie jeden samochód marki premium tego nie ma.
Kierownica niezniszczona, nie wyślizgana. Boczki drzwi zaznaczam, tak jak wam mówię, ten samochód jeszcze nie jest prany. Niech mi nikt w komentarzach nie pisze, że jest brudny czy cokolwiek, bo nie jest brudny, ale posprzątany też jeszcze nie jest. Jasna podsufitka, bardzo ładna, bardzo uszanowana. To sobie oczywiście możemy zasłonić, to jest rzecz oczywista. No, co różni ten samochód od Peugeota? No wirtualnego kokpitu tu nie ma, to jest bardziej tradycyjny kokpit z zegarami, ze wskazówkami. No te samochody niemieckie zawsze były trochę bardziej konserwatywne. Na zegarze 156 tysięcy przebiegu, 150 ostatni serwis, czyli jeszcze nie trzeba nawet wymieniać oleju. To mamy co? Przeszycia na desce rozdzielczej. Bardzo fajne. To mamy aluminiowe pedały. Kierownica taka troszkę spłaszczona u dołu, no bo to jest przecież ta, co by nie było, szybka wersja. To nie jest 1.2, to nie jest diesel 1.5. To jest 181 konna benzyna i no wrażenia z jazdy tym samochodem dla mnie, dla kogoś, kto 14 lat ostatnio jeździ tylko dieslami, o, krzyczy nam, że nie ma kluczyka, tak, kluczyk mam w kieszeni. No są bardzo pozytywne wrażenia z jazdy tym samochodem. Fotele elektryczne z pamięcią. W fotelu pasażera jest masaż. Nie wiem dlaczego nie ma w fotelu kierowcy. Ktoś tak sobie wóz skonfigurował. Nagłośnienie marki Denon. W Peugeocie, Citroenie byśmy mieli Focale, ale czy tu, czy tu jest to nagłośnienie lepsze, wyższej jakości, z wyższej półki, bo mamy do czynienia z samochodem wyposażonym bardzo bogato jak na takie auto. Nie wiem, czy zobaczycie tutaj na tym, no powinniście widzieć, że jest 21, jest szyba oryginalna, także tutaj w ogóle jest cały ten samochód w oryginalnym malowaniu, w oryginalnej powłoce. Jest to bardzo ważne, bo wiadomo, że samochodu malowanego się nie wyrzuca na śmietnik, ale wielu z Was się zastanawia, no coś tu było robione, ciekawe co, czy faktycznie to, co sprzedający mówi, że była rysa, wniotka, czy było coś więcej. Tu nic nie było robione, więc moi drodzy, nie ma się nad czym zastanawiać. Pisemna gwarancja przebiegu, pisemna gwarancja bezwypadkowości. Auto do obejrzenia w Jabłonowie w Alei Krakowskiej 63. Zapraszam, polecam.